Do you believe in fate?
Wierzysz w przeznaczenie? Nie.
No.
Why not?
Dlaczego?
Because I don't like the idea that I'm control
Nie podoba mi się pomysł, że coś rządzi moim życiem.
I know exactly what you mean.
Doskonale cię rozumiem.
Let me tell you why you're here.
Wyjaśnię ci, czemu tu jesteś.
You're here because you know something.
Sprowadziłem cię, bo o czymś wiesz.
What you know you can't explain.
Nie umiesz tego wytłumaczyć, ale to czujesz.
But you feel it. You felt it your entire life.
Przez całe życie miałeś przeczucie, że z tym światem coś jest nie w porządku.
There's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind.
Nie wiesz co, ale dręczy cię to i doprowadza do obłędu. To przeczucie sprowadziło cię do mnie.
It is this feeling that has brought you to me. Do you know what I'm talking about?
Wiesz, o czym mówię?
the Matrix.
O Matrixie.
Do you want to know what it is?
Chcesz wiedzieć, co to jest?
The Matrix is everywhere. It is all around us.
Matrix jest wszędzie.
Even now, in this very room.
Otacza nas ze wszystkich stron, nawet tu i teraz.
You can see it when you look out your window or when you turn on your television.
Widzisz go wyglądając przez okno i włączając telewizor.
You can feel it when you go to work,
Czujesz, gdy idziesz do pracy czy do kościoła, gdy płacisz podatki.
when you go to church, when you pay your taxes. It is the world that has been put before your eyes to blind
To świat, który postawiono ci przed oczami, by przesłonić prawdę.
What truth?
Jaką prawdę?
you. That you are a slave.
Że jesteś niewolnikiem.
Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch.
Jak wszyscy inni urodziłeś się w kajdanach, w więzieniu, którego nie możesz poczuć ani dotknąć, w więzieniu umysłów.
Prison. Unfortunately, no one can be told what the Matrix is.
Niestety nie da się wytłumaczyć, czym jest Matrix.
You have to see it for yourself.
Sam musisz się przekonać.
This is your last chance.
To ostateczna decyzja, potem nie będzie odwrotu.
After this, there is no turning back. You take the blue pill, the story ends.
Jeśli weźmiesz niebieską, obudzisz się we własnym łóżku i uwierzysz, w co zechcesz.
You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland,
Jeśli weźmiesz czerwoną, zostaniesz w krainie czarów i pokażę ci, dokąd prowadzi królicza nora.
and I show you how deep the rabbit hole goes. Remember, all I'm offering is the truth.
Pamiętaj, że mogę ci zaoferować prawdę i nic ponadto.